Strata małżonka to jedno z najboleśniejszych doświadczeń, przez które można przejść. To nie tylko emocjonalne obciążenie żalu. To przytłaczająca ilość decyzji, które nagle spadają na twoje ramiona. W takich czasach łatwo podejmować decyzje z bólu, samotności czy presji ze strony innych. Ale niektóre wybory mogą prowadzić do niepotrzebnych żali, trudności finansowych lub nawet emocjonalnych przeszkód, które utrudniają proces gojenia. Prawda jest taka, że podczas gdy żal jest osobisty, istnieją pewne rzeczy, nad którymi zawsze warto się zastanowić, zanim powiesz tak. W tym filmie omówimy 5 rzeczy, którym powinieneś powiedzieć nie po stracie małżonka. Błędów, które wielu ludzi nieświadomie popełnia, a potem zdaje sobie sprawę, że nie byli prawdziwie gotowi. To pułapki, które mogą sprawić, że i tak trudny czas stanie się jeszcze bardziej skomplikowany. Wiedząc o nich z wyprzedzeniem, możesz chronić swoje emocjonalne, finansowe i fizyczne dobre samopoczucie. Zostań ze mną do końca, ponieważ te spostrzeżenia nie tylko dotyczą unikania błędów. Chodzi o to, aby upewnić się, że nawigujesz tę część swojego życia z klarownością, godnością i wsparciem, na które zasługujesz. Teraz zaczynajmy. Numer 1. Podejmowanie dużych decyzji finansowych zbyt wcześnie. Jednym z najczęstszych błędów, jakie popełniają ludzie po stracie małżonka, jest spieszenie się z dużymi decyzjami finansowymi. To zrozumiałe, nagle stajesz przed bankami, polisami ubezpieczeniowymi, inwestycjami, a może nawet przed pytaniem, czy zatrzymać, czy sprzedać swój dom. W obliczu żalu wydaje się, że podjęcie natychmiastowych działań zapewni stabilność lub poczucie kontroli. Jednak w rzeczywistości smutek zaciemnia osąd, a podejmowanie nieodwracalnych decyzji finansowych zbyt wcześnie może prowadzić do żalów w przyszłości. Gdy emocje są wysokie, decyzje, które wydają się logiczne w danym momencie, mogą nie być najlepsze na dłuższą metę. Wiele wdów i wdowców czuje presję ze strony dobrze myślących przyjaciół, doradców finansowych, a nawet własnej potrzeby szybkiego działania, aby sprzedać dom, przenieść się w inne miejsce lub dokonać dużych inwestycji. Ale miesiące po stracie małżonka to czas na emocjonalną adaptację, a nie podejmowanie finansowych ryzyk. Najmądrzejszym posunięciem, jakie możesz zrobić, jest zatrzymanie się i danie sobie czasu na przetrawienie straty przed podejmowaniem wyborów, które mogą wpłynąć na resztę twojego życia. Weź przykład Margaret.
74-letniej kobiety. Po stracie męża słyszała od wielu osób, że powinna natychmiast zmniejszyć rozmiar swojego domu. Pomysł wydawał się sensowny. Mniej miejsca do utrzymania, mniejsze wydatki i świeży start. Więc w ciągu kilku miesięcy sprzedała dom, w którym mieszkała przez 4 lata i przeprowadziła się do mniejszego mieszkania w innym mieście. Jednak gdy szok utraty opadł, zdała sobie sprawę, że podjęła decyzję w panice. Tęskniła za znanym otoczeniem, sąsiadami i poczuciem komfortu, jakie zapewniał jej dom. Patrząc wstecz, żałowała, że nie poczekała dłużej, zanim podjęła tak dużą decyzję. Decyzje finansowe nie ograniczają się tylko do nieruchomości. Wiele świeżo owdowiałych osób jest celem finansowych drapieżników, ludzi, którzy widzą wrażliwość jako okazję. Niezależnie od tego, czy chodzi o niezamówione oferty inwestycyjne, agresywne taktyki sprzedaży, czy nawet dobrze myślące, ale niekompetentne porady od przyjaciół, ważne jest, aby być ostrożnym. Jeśli ktoś namawia cię do podpisania dokumentów, dokonania dużego wypłaty lub szybkiej inwestycji, zrób krok w tył. Najlepsze decyzje finansowe rzadko są podejmowane w pośpiechu. Innym typowym błędem jest zbyt szybkie rozdawanie pieniędzy lub aktywów. Żal często rodzi silne pragnienie wspomagania innym, dzieciom, wnukom, organizacjom charytatywnym czy bliskim przyjaciołom. Choć hojność to wspaniała rzecz, dokonywanie dużych darowizn finansowych lub podział aktywów zbyt wcześnie może pozostawić cię w wrażliwej sytuacji później. To, co wydaje się zarządzalne w danym momencie, może w przyszłości okazać się niezrównoważone. Przed podjęciem jakichkolwiek dużych decyzji finansowych najlepiej skonsultować się z zaufanym profesjonalistą, który rozumie twoje długoterminowe potrzeby i może pomóc mądrze zaplanować. Pierwszy rok po stracie małżonka powinien być czasem na stabilizację, a nie drastyczne zmiany finansowe. Eksperci często rekomendują zasadę roku, która sugeruje czekanie co najmniej roku przed podjęciem jakichkolwiek nieodwracalnych decyzji finansowych. Daje to czas na opadnięcie początkowego emocjonalnego szoku i umożliwia ci jasniejsze zastanowienie się, co tak naprawdę jest najlepsze dla twojej przyszłości.
Strata małżonka to już jedno z najtrudniejszych przejść życiowych. Ostatnią rzeczą, której potrzebujesz, jest dodatkowy stres z powodu finansowych błędów, które można było uniknąć. Daj sobie czas, szukaj zaufanego doradztwa i pamiętaj, że nie ma pośpiechu. Najlepsze decyzje podejmuje się w klarowności, nie w żalu. Numer 2. Izolowanie się od przyjaciół i rodziny. Po stracie małżonka naturalne jest pragnienie czasu w samotności. Żal jest głęboko osobisty, a czasami samotność wydaje się jedynym sposobem na przetworzenie bólu. Jednak całkowite odseparowanie się od przyjaciół i rodziny może prowadzić do jeszcze głębszego poczucia samotności, jednego, które sprawia, że proces gojenia staje się trudniejszy. Wiele osób wpada w nawyk wycofywania się, przekonując siebie, że potrzebuje więcej czasu. Ale prawda jest taka, że izolacja szybko może stać się trudnym do przerwania wzorcem. Ludzka więź odgrywa kluczową rolę w dobrym samopoczuciu emocjonalnym, szczególnie w czasach straty. Kiedy ludzie zbyt długo trzymają się na dystans, często doświadczają zwiększonych uczuć smutku, lęku, a nawet fizycznego pogorszenia zdrowia. Badania pokazują, że długotrwała izolacja społeczna może osłabić system odpornościowy, podnieść ciśnienie krwi, a nawet skrócić długość życia. W przeciwieństwie do tego, utrzymywanie kontaktów, nawet w małych sposobach, może pomóc złagodzić emocjonalny ciężar i zapewnić bardzo potrzebne wsparcie. Weź przykład 78-letniego Waltera. Kiedy zmarła jego żona, z którą spędził 52 lata, przestał odbierać telefony, omijał spotkania rodzinne i rzadko wychodził z domu. Mówił sobie, że po prostu nie ma nastroju do rozmów, że ludzie nie zrozumieją jego żalu, a samotność wydaje się łatwiejsza. Miesiące mijały, a zamiast czuć się lepiej, czuł się gorzej. Jego dni zlewały się w całość, spadała mu energia i zmieniały się nawyki żywieniowe. Dopiero gdy sąsiad nalegał, żeby przyszedł na kawę, coś się zmieniło. Ta jedna rozmowa przerodziła się w cotygodniowy zwyczaj, a potem małą rutynę spotkań z przyjaciółmi. Im bardziej się angażował, tym lżej się czuł. Nie dlatego, że ból zniknął, ale ponieważ zrozumiał, że nie jest sam w trosce o innych. Kluczowe jest to, by nie zmuszać się do dużych sytuacji społecznych, zanim będziesz na to gotowy.
Chodzi o podjęcie małych kroków, aby pozostać w kontakcie. Niezależnie od tego, czy odbierasz telefon, wybierasz się na krótką spacer z przyjacielem, czy nawet dołączasz do grupy wsparcia, te małe działania mogą pomóc ci uniknąć głębokiej samotności. Jeśli nie masz ochoty rozmawiać, to w porządku. Samo bycie w towarzystwie ludzi, nawet jeśli tylko słuchasz rozmowy, może przypomnieć ci, że życie toczy się dalej i że wsparcie jest dostępne, gdy go potrzebujesz. Innym błędem, który wielu ludzi popełnia, jest odsuwanie od siebie tych, którzy się troszczą. Czasami żal przynosi drażliwość, zmęczenie lub poczucie, że inni po prostu nie rozumieją, przez co przechodzisz. Jednak całkowite zamknięcie się na pomoc może stworzyć niepotrzebny dystans między tobą a tymi, którzy naprawdę chcą pomóc. Twoi bliscy mogą nie mieć idealnych słów, ale ich obecność sama w sobie może być różnicą. Pozwolenie im na wspieranie cię krok po kroku może przynieść pocieszenie, nawet wtedy, gdy słowa nie są wystarczające. Ważne jest także, aby szukać wsparcia od tych, którzy rozumieją twoje doświadczenie. Łączenie się z innymi, którzy przeszli przez podobną stratę, czy to przez grupę wsparcia w żalu, spotkanie w społeczności, czy nawet forum online, może być niezwykle uzdrawiające. Rozmowa z osobami, które naprawdę rozumieją, przez co przechodzisz, może potwierdzić twoje uczucia i zapewnić, że nie jesteś sam. Żal nie podlega harmonogramowi, a nie ma właściwego sposobu na jego przeżycie. Ale całkowita izolacja tylko utrudnia drogę. Znalezienie małych sposobów na ponowne nawiązanie kontaktu z innymi w swoim własnym tempie może przynieść siłę, wsparcie, a nawet chwilę niespodziewanej radości. Pamiętaj, nie musisz dźwigać ciężaru straty sam. Są ludzie, którzy się troszczą, którzy chcą być przy tobie i którzy mogą pomóc ci ruszyć naprzód, krok po kroku. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę skomentuj numer 2 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam subskrypcję i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomoże nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu, aby informować i inspirować Cię. Teraz przejdźmy dalej. Numer 4. Spieszenie się w nowy związek.
Utrata małżonka pozostawia emocjonalną pustkę, którą trudno jest wypełnić. Dla wielu osób towarzysząca lonelność jest jednym z najtrudniejszych aspektów żalu, a myśl o ponownym znalezieniu towarzysza może wydawać się jedynym sposobem na radzenie sobie. Chociaż nie ma nic złego w pragnieniu nawiązania więzi, jednym z najczęstszych błędów, które popełniają wdowy i wdowcy, jest spieszenie się z nowym związkiem, zanim w pełni przetworzą swój żal. Emocje związane z utratą mogą stworzyć głęboką potrzebę pocieszenia, ale podejmowanie dużych decyzji romantycznych zbyt wcześnie może prowadzić do większego bólu, zamieszania i żalu. Żal nie podlega harmonogramowi, a każdy leczy się w swoim własnym tempie. Niektórzy potrzebują lat, zanim w ogóle rozważą ponowne randkowanie, podczas gdy inni czują się gotowi szybciej. Jednak gdy emocje są świeże, ryzyko wejścia w związek z niewłaściwych powodów jest wysokie. Wielu ludzi nieświadomie szuka partnera nie dlatego, że są prawdziwie gotowi, ale dlatego, że chcą zastąpić to, co stracili, unikać samotności lub uciec od bólu. Te związki często zaczynają się z silnymi emocjami, ale brak im stabilności potrzebnej do odniesienia długoterminowego sukcesu. Weź przykład 72-letniej Barbary, zaledwie kilka miesięcy po stracie męża, który żył z nią przez prawie 50 lat, poznała kogoś za pośrednictwem przyjaciela i szybko weszła w nowy związek. Na początku wydawało się, że to towarzystwo, którego tak desperacko potrzebowała. Ktoś, z kim mogła rozmawiać, dzielić posiłki i cieszyć się chwilami, które pomagały jej oderwać się od przytłaczającej samotności. Jednak z czasem zaczęła zdawać sobie sprawę, że nie była naprawdę gotowa. Relacja przyspieszyła szybciej niż się spodziewała i wkrótce poczuła się uwięziona w czymś, co nie czuło się odpowiednio. W końcu musiała się cofnąć i poświęcić czas dla siebie. Patrząc wstecz, żałowała, że nie dała sobie więcej czasu przed podjęciem tak dużej decyzji. Nowy związek powinien dotyczyć prawdziwego połączenia, a nie tylko emocjonalnego ulgi. Gdy ktoś spędził dziesięciolecia z małżonkiem, nawyki, rutyny i wspólne wspomnienia są mocno zakorzenione. Skakanie w związek, zanim przetworzysz tę stratę, może prowadzić do niesprawiedliwych porównań, nierealistycznych oczekiwań i poczucia winy. Niektórzy wdowcy i wdowy nawet zmagają się z sprzecznymi emocjami, chcą iść naprzód, ale odczuwają, że zdradzają osobę, którą stracili. To naturalne uczucia, ale muszą być uznane i przetworzone, zanim wejdą w coś nowego.
Innym zagrożeniem jest narażenie się na osoby o złych intencjach. Niestety, są tacy, którzy wykorzystują ludzi w żalu, oferując emocjonalne wsparcie, a następnie manipulując lub eksploatując ich finansowo. Oszuści i nawet dobrze myślące, ale oportunistyczne osoby często poszukują wdowców w podeszłym wieku, wiedząc, że mogą być emocjonalnie wrażliwi i potrzebować towarzystwa. Dlatego powinieneś ufać swojemu instynktowi i dawać sobie czas. Jeśli ktoś cię na coś namawia, chcąc szybko się zobowiązać, podejmować decyzje finansowe lub odsunąć cię od przyjaciół i rodziny, to są czerwone flagi, których nie należy lekceważyć. To nie oznacza, aby unikać miłości czy towarzystwa na zawsze. Wiele wdów i wdowców znajduje później znaczące relacje, ale najzdrowsze i najbardziej satysfakcjonujące zdarzają się wtedy, gdy obie strony są naprawdę gotowe. Gdy decyzja jest podejmowana z miejsca uzdrowienia, a nie desperacji. Czas i refleksja są kluczowe. Poświęcenie czasu na przetwarzanie żalu, rediscovery osobistej tożsamości i odnajdywanie spokoju w byciu samemu przed poszukiwaniem nowego partnera ma ogromne znaczenie. Jeśli zdecydujesz się ponownie randkować, rób to w swoim własnym tempie. Weź czas, aby zrozumieć, czego naprawdę chcesz w relacji i upewnij się, że wchodzisz w nią z odpowiednich powodów. Porozmawiaj o swoich uczuciach z zaufanymi przyjaciółmi lub członkami rodziny i nie czuj się pod presją opinii innych, niezależnie od tego, czy myślą, że to zbyt wcześnie, czy że nie powinieneś być sam. Decyzja należy tylko do ciebie. Na koniec, żal i uzdrowienie to głęboko osobiste podróże. Nie ma powodu do pośpiechu, nie ma terminu i nie ma podręcznika z zasadami. Najważniejsze jest, aby najpierw zadbać o siebie, aby w momencie, gdy nadejdzie czas, nowy związek, w jaki wejdziesz, będzie oparty na fundamencie siły, spokoju i prawdziwego towarzystwa. Jeśli nadal oglądasz ten film i uważasz te spostrzeżenia za wartościowe, proszę cię, skomentuj numer 4 poniżej, aby dać mi znać, że tu jesteś. A jeśli jeszcze się nie subskrybowałeś, polecam subskrypcję i włączenie dzwonka, aby nie przegapić żadnych filmów. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu, aby informować i inspirować Cię. Teraz przejdźmy dalej. Numer 5.
Przywiązywanie się do wszystkich posiadłości bez wypuszczenia. Jednym z najtrudniejszych rzeczy, które można zrobić po stracie małżonka, jest zdecydowanie, co zrobić z ich rzeczami. Każdy przedmiot niesie ze sobą wspomnienia, a myśl o puszczeniu ich może wydawać się utratą ich na nowo. Wiele wdów i wdowców zmaga się z tym, zatrzymując każdą sztukę odzieży, każdą osobistą rzecz i każde małe przedmioty tak, jak były, bojąc się, że ruszenie lub zmiana czegokolwiek oznacza zatarcie życia, które dzielili. Choć zrozumiałe jest trzymanie się, długotrwałe zatrzymywanie wszystkiego może czasami sprawić, że żal stanie się jeszcze cięższy, uniemożliwiając emocjonalne uzdrowienie i zdolność do ruszenia naprzód. Trzymanie niektórych sentymentalnych przedmiotów jest całkowicie naturalne. Nie ma zasady mówiącej, że musisz pozbyć się wszystkiego. Jednak gdy cały dom pozostaje nietknięty przez lata, a ich szafa wygląda dokładnie tak samo jak kiedyś, unikanie wprowadzania jakichkolwiek zmian może przekształcić dom w ołtarz żalu, a nie w miejsce komfortu. Weź przykład 76-letniego Harolda. Po śmierci żony, z którą spędził 55 lat, pozostawił wszystko dokładnie tak, jak było. Jej buty zostały przy drzwiach, jej ubrania pozostały w szafie, a jej ulubione krzesło nie było dotknięte. Na początku wydawało mu się, że to sposób na utrzymanie jej blisko, ale z upływem miesięcy uświadomił sobie, że chodzenie obok jej nietkniętych rzeczy każdego dnia trzymało go w tym samym miejscu emocjonalnie. Nie był gotów, aby pozbyć się wszystkiego, ale gdy powoli zaczął oddawać niektóre przedmioty, zatrzymując tylko kilka znaczących, poczuł ulgę. To nie dotyczyło zapomnienia, ale tworzenia przestrzeni do uzdrowienia. Puszczenie rzeczy nie oznacza zapomnienia ani mniejszej miłości. To oznacza umożliwienie sobie przestrzeni do oddychania. Zamiast zmuszać się, by dokonywać nagłych zmian, zacznij od małych kroków. Wybierz kilka znaczących pamiątek. Biżuterię, odręcznie napisany list, ulubione zdjęcie i stwórz dla nich specjalne miejsce. Gdy poczujesz się gotowy, zacznij segregować pozostałe przedmioty, decydując, co naprawdę ma znaczenie, a co po prostu zajmuje przestrzeń. Innym błędem, który ludzie popełniają, jest czucie presji ze strony innych do pozbycia się rzeczy, zanim będą gotowi. Przyjaciele lub członkowie rodziny mogą mieć dobre intencje, sugerując, że powinieneś oczyścić przestrzeń lub ruszyć dalej, ale ta decyzja powinna zawsze być podejmowana na twoim własnym harmonogramie.
Jeśli nie jesteś gotowy, nie spiesz się. Jednocześnie miej na uwadze, że trzymanie się wszystkiego z poczucia winy lub strachu może utrzymywać cię w stanie smutku dłużej niż to konieczne. Istnieje także równowaga emocjonalna w repurposing, a nie tylko usuwaniu. Niektórzy ludzie znajdują pocieszenie w przekształcaniu starej koszuli w narzutę, przekształcaniu kolekcji listów w książkę wspomnień lub przekazywaniu przedmiotów sentymentalnych bliskim, którzy je docenią. W ten sposób ich obecność pozostaje, ale w sposób, który przynosi ciepło, zamiast tylko smutku. Ostatecznie żal nie dotyczy rzeczy, chodzi o miłość, wspomnienia i więź, którą dzieliłeś. Żaden przedmiot nie zastąpi osoby, ale trzymanie się wszystkiego, co miało właściciela, nie przywróci jej. Puszczenie w małych i przemyślanych sposób to nie akt zapomnienia. To krok w kierunku uhonorowania ich pamięci, jednocześnie robiąc miejsce dla własnego uzdrowienia. Ruch naprzód nie oznacza oddalania się od nich. To po prostu oznacza noszenie ich ze sobą w sposób, który pozwala zarówno miłości, jak i życiu współistnieć. Podsumowanie. Strata małżonka to jedno z najgłębszych i najboleśniejszych doświadczeń życiowych. Wszystko się zmienia. Sposób, w jaki żyjesz, myślisz, a nawet to, jak widzisz przyszłość. Ale w obliczu żalu ważne jest, aby pamiętać, że każda decyzja, jaką podejmiesz w tym czasie, ma moc zarówno wspierać, jak i przeszkadzać w twoim uzdrawianiu. Dlatego mówienie nie tym pięciu rzeczom, pośpiech w finansowych decyzjach, izolacja od innych, ignorowanie własnego zdrowia, rzucenie się w nowy związek i trzymanie się wszystkiego bez możliwości zmiany, może w znaczny sposób wpłynąć na twoją zdolność do ruszenia naprzód z siłą i klarownością. Żal nie ma harmonogramu, a nie ma właściwego lub złego sposobu na jego przetwarzanie. Jednak pewne jest, że unikanie tych powszechnych pułapek może pomóc ci nawigować tę część swojego życia w sposób, który chroni twoje serce i przyszłość. Uzdrawianie nie oznacza zapominania, a ruszanie naprzód nie oznacza zostawiania małżonka za sobą. Oznacza to, że uhonorujesz ich pamięć w sposób, który pozwala ci dalej żyć z celem, spokojem, a nawet radością w nadchodzących chwilach. Co najbardziej zapadło ci w pamięć? Które z tych spostrzeżeń uważasz za najważniejsze dla swojej drogi?
Chcielibyśmy usłyszeć od Ciebie, więc zostaw komentarz poniżej i podziel się jedną rzeczą, której nauczyłeś się dzisiaj i jak planujesz to wykorzystać w swoim życiu. Twoje myśli są dla nas ważne, więc nie wahaj się ich dzielić. Czytanie Twoich komentarzy dają nam wielką motywację i zachętę. Jeśli podobał Ci się ten film i uznałeś go za pomocny, proszę polub, subskrybuj i podziel się. Twoje wsparcie pomaga nam kontynuować tworzenie dobrego kontentu, aby informować i inspirować Cię. Dziękuję za oglądanie i czekamy na kolejny film.